Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No, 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 no. She messed with the temperature. Heart wrote this.
Siema, ja jestem WyzwanyPL. W dzisiejszym odcinku będziemy grali tylko z Digla, ale jeszcze przed rozpoczęciem odcinka zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Dzięki. Są tam?
Jest, dwóch tam jest, dwóch tam jest.
O kurde, ale wyrwałem. Mateusz?
Leży jeden.
Nie drugi?
Dobra.
CT? Idzie na okno? Nie idzie.
Na tyle jest.
Leży.
Leży.
Nice! Dobra, łatwe, łatwe fragi.
No, bardzo łatwe. Bo cheaty wyłączyli, bo na YouTube.
Teraz na spokojnie możemy wziąć tego. Are you good? Napisz tam, thank you.
Dobra.
Chodź, podsadzamy, chodź, podsadzamy. We play with Deagle 2. Oni też będą grali z Digla. Serio? Dobra, w ogóle już... To w ogóle będzie ten... Patrzę dół. Teraz chodź, schodź, bo pójdę dołem. To ty rzuciłeś?
Dwóch tam jest.
Jesteś tego pewien, że my dwóch?
Dwóch, kurde. O, dobrze, Krzysiu.
Dałem heada jednemu, ale drugi mnie zabił.
Dobra. Spoko.
Dobra, to są ważne, Mateusz, grenady, pamiętaj o tym.
Ej, jak będziemy grać na Digle tylko, ej, spoko będzie. Ciekawe będzie.
Ej, no ale to jest bez sensu w tym momencie, jak my, bo mam nadzieję, że to przegramy, bo w następnym meczu musimy też zagrać tak samo. A bo ty
Nie, dawaj następnego turka gramy coś.
Nie, bo jak ja przegramy, to musimy kolejną. A tylko o której kończysz?
No nie wiem.
Dawaj, 22 będziesz kończył i będzie dobrze.
Muszę z rodzicami pogadać. Wu.
Nice! Jeszcze został ten symptom, on jest trudniejszy, uważaj.
O, jest. Jest tu, jest tu, jest tu.
Czekaj, poczekaj, a o jak on wychyli, to by dał heada.
Ja mam loła jakby co, nie?
Nie, nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj! Cofnij się, ja na niego zaczekam. Ty tam stój w miejscu.
Ja się schowam.
No ale dostał.
O, nice. Uuu.
Rank, gold, gold 1. Idę na okno.
Cofnij się, cofnij się.
No cofam się właśnie.
Ale ci dał głowę.
To było bardzo... Nie wiem, podejrzane, ale... Cheaterskie to nie będzie. O, dobra.
Nie. Nie, nie udało się. Musimy jeszcze raz.
No, wyrównany mecz będzie.
Tak. Tylko... Thanks. Dzięki. Ja idę dół. Idziesz prawo, czy ja idę rura? Co ty na to? A bo dawaj się podsadzę, dawaj się podsadzę.
Ty się patrz na lewo, no.
Jest tam?
Dostał coś.
Idę na okno, idę na okno. Cofam się na okno, uważaj. Dostał głowę.
Nice. O, dostał drugą.
Gdzieś tak się powie, tak powinniśmy grać.
Tak powinniśmy zawsze grać.
<laughs>
Kucanko. Ja idę na tunel, poraszuję trochę teraz.
No to nie, raszuję z Diglem? Serio? Dobra, ale jak zginiesz, to... Wiem, że jesteś straszny.
Dobra. Nic nie dostali.
Kurde. Ej, powiem ci, mecz mega wyrównany. Teraz my musimy wygrać.
No.
A tak to przegramy, będziemy gramy drugiego.
Ale przynajmniej nie oszukują i grają z Diglem też, nie?
Ale oni mogą oszukiwać. Tam gdzieś. Oni sobie mogą grać z czego chcą.
Ale nie oszukują, nie?
Rura! Dostałem taką głowę.
No nie. Dostał 45 w 5 strzałach.
Trzeba być do nich mega przyjemnie nastawieni.
Tak. Pod koniec boom odpał.
Tak, pod koniec Mateusz włącza Aibota, Wallhacka i jakieś inne duperele.
<laughs>
Kur.
Zmokowałem, idę patrzeć rurę z dołu. Nie zgin, nie zgin. Musimy jakoś to razem zrobić. Czekamy na nich, czekamy. No spokojnie. Idź na okno. Idź sobie na okno.
Ej, podsadź mnie, podsadź mnie. Tu, o.
Ty, blisko, blisko, blisko. Blisko lewa.
Aha. Dobra.
Dobra, dobra.
Wykochany MG2.
Musimy od razu digla kupować. Nie kupuj, nie kupuj.
Trochę... Kur...
<laughs> Musisz z kasy zagrać. Z kasy musisz. Musisz z kasy. Musisz z kasy, wywal to, wywal to.
No wywaliłem.
Wywali, dobra, o, bo miałem przecież to <laughs> musisz z kasy zagrać. Ale masz teraz problem. Poczekaj, napiszę im go knife. O, pa, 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 dobra, dobra, dobra.
W dwóch musimy jakoś.
Ta, dawaj go, raszujemy, raszujemy, dawaj. O nie, <laughs> jest Bóg, tu jest.
Uwag! Uciekać dookoła.
Ej, ja to masz Kevlara, ja mam. Oni nas porobią.
Oszukaliśmy system.
Dawaj, musimy razem być, musimy razem. Uciekaj.
Dostał dużo. Dawaj!
Koniec bada. Leży.
Dobrze. Plantuj, plantuj.
Drugi, drugi. Raszuj, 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 raszuj. Kurde. Musisz to robić.
No i co ja mam teraz zrobić?
Musisz się śpieć, musisz się śpieć. Robisz, robisz, robisz to, robisz to. Na spokojnie, to na spokojnie. <laughs>
8, 7.
Ej, kto został w ogóle? O nie, no serio! SI. Sorry.
Ej! Czemu mam 150 hajsu? Weź mi rzuć. Rzuć mi digla.
Masz digla.
Dobra, mam skina, teraz kurde full 100% win ratio teraz. Muszę pobrać cheata na noże.
Poczekaj, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie.
Dawaj, on malowa. Znaczy dostał raz. Nice.
Robimy to jeszcze.
Teraz jeszcze 3 razy z rzędu wygrane i dobrze będzie.
<laughs> Pamiętaj, jak przegramy, to drugi raz to robimy. Ale dobra. Jak drugi raz się nie uda, no to dzisiaj już nie gramy, tylko Saturka zagramy, ale to spróbujemy drugi raz. Tylko że na jutro nie mam filmu.
To.
To będę musiał jakiś film ogarnąć. Dawaj, chodź się posadzę. I tutaj.
Jest tam.
Gdzie jest?
No nie, heada dostałem. Dostał 31. 37. Słabo. Dwóch.
Kurde. A przegramy to. Drugi raz zagramy. Grasz do 22, mam nadzieję, nie? Bo jest 28 dopiero, to kurde. A spokojnie.
Kurde, wziąłem teka.
Yeah. Dawaj, dawaj, dawaj.
Gość ma... O nie, dobra.
Nie idzie ze mną? Dobra.
Nie, idę naokoło właśnie zaraz po raz pierwszy.
Jest. Kurde, jak porobił. Dwóch zabiłeś, tak?
No.
MK.
Espaniol.
No gdzieś tam? Spoko. Ja sobie sam pójdę na shifcie. Na spokojnie. Polish. Espanol, Polish.
Nie, dostałem flesza. Prosto w łeb flesza dostałem. Perfekcyjnie prosto w łeb. 50 sekund.
Ja wiem, wiem.
Zaczekaj na tego i raszuj na bombsite. Jest! Dobrze. I bombsite. Świetny flash. To jest, plantuj. Albo czekaj. Nie wiem, jak chcesz. Może na ostatni moment, nie wiem, jak chcesz. Teraz plecy masz pewnie.
Patrzcie na ten. Ono. Bardzo dobrze, Krzysiu. 4 HP.
Weź więcej nie gin.
Dobrze. Przepraszam.
Nie, wycofałem sobie Digla, ale dobra tam. Ten spokojnie, Krzyś, na spokojnie.
Znowu kupiłem.
Jedę znowu na ten, idź rurą może, co? <clears throat> A bo dobra, pójdę ja rurą.
No dobra.
Dobra, mi zapalił, mi zapalił. Czekam, aż wyjdziesz. O kurde, sam flesza, cofam się.
Flesza dałem. Flesza dał.
Dobra, oni są tak oni to są tak mądre typy.
Na topie się skupili, na topie się skupili. Ja lecę na bombsite.
Spoko, spoko.
Nie, nie polecę, ja dookoła muszę jakoś. Nie, 1 minus 56. A jeden dostał też. Bo ja mają loa, dawaj Krzysiu. 30 sekund. O, na blisko. Dobrze. I 20 sekund. Musisz po bombę lecieć. I uważaj, patrzcie, patrzcie od razu. Dobrze.
Mówiłem, żebyś więcej nie ginął! Ty strasznie jesteś.
Przepraszam.
Ja mam 100 HP, nic mi nie zali.
Musimy się nauczyć jakichś, nie wiem, jakichś kurde podpalaczy na tej mapie i w ogóle.
Tak. Ta mapa jest super.
Nie, no właśnie.
Mamy jakieś fajne taktyki, nie?
Jest jedna z lepszych.
Żeby okno sprawdzić w ogóle.
O, jest tam, no. Nie. Oni mają bronię?
Nie wiem, smoka dałem tam. No spokojnie. Przerzucam. Jest super.
Kto flesza mi dał? Ty, Krzysiu?
Ja. Nice.
Plantuj.
Ale. Plantuję. Zraszował, zraszował. Tyły. Zaplantowałem. No, poczekaj, będę na czas, na czas, na czas z nim graj, na czas. Nice.
Dobra.
Nice, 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 nice.
Jeszcze jeden, Krzysiu.
Oni teraz nie mogą wygrać. Serio.
Co?
Oni teraz nie mogą wygrać.
No nie mogą. Kurde, wygrają to.
To co, ty rura? I ten?
Tak, ja dołem pójdę.
Bo to nie będzie zaliczone, potem drugi raz gramy.
Ja rzucam smoka.
Masz tam kogoś?
Tam mam jednego. Ale. Leży jeden.
Dobrze.
Teraz nie możesz zginąć, serio, bo jak teraz zginiesz, to mamy przerąbane.
Dobra, dostał dwa razy. Weź mi to, masz smoka?
Gdzie on jest? Nie mam.
Na oknie.
Na oknie.
Tak.
Plantuj, plantuj, plantuj. Och!
Dobrze.
Ale pecha! Najsik.
Dobrze.
No co napisałem. Boom. Dzięki za oglądanie. I jeszcze raz zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę.